Siemano! Jestem w takim miejscu, gdzie król chodzi piechotą. I wam coś wytłumaczę, jak chodzi o insulinę. Insulinooporność, tego typu sprawy. Insulinooporność. Kurwa, co to jest insulinooporność? To jest coś takiego, że macie w krwi za dużo chujostwa, tudzież wszystkiego, tak, sterydów, hormonów, tłuszczów, krwinek czerwonych za dużo, bo jesteście na cyklu sterydowym i tak dalej, i tak dalej. Wpływa to na całkowicie na wasz metabolizm, na to, że komórki przyjmują składniki odżywcze, ogólnie receptory, kurwa, reagują na cokolwiek i tak dalej, i tak dalej. Całą tą, kurwa, biomechanikę anaboliczną. Nie tylko anaboliczną, no ale was, was to powinno interesować. Was chuj nie powinno więcej nic interesować. No i... Ale się zmęczony jestem strasznie, bo jestem po Rzymie, po wycieczce, jest godzina dwudziesta czwarta dwadzieścia jeden. I tak. Sytuacja wygląda następująco. Nim wasza insulinoodporność jest wyższa, tym chujowie reaguje się na środki, a nim więcej środków przyjmiecie, tym będziecie mieli wyższą insulinooporność. Insulina wam nie pomoże, bo później im więcej będziecie walić insuliny, tym kurwa wasz organizm będzie chujowej na nią oddziaływał. Co można zrobić? Żeby nie mieć wysoko, wysokiej insulinooporności, trzeba robić cardio, nie brać w chuj dużej ilości sterydów, wiedzieć jak brać sterydy i peptydy. E, trzecie primo, brać pewne suplementy, witaminy, które zbijają trochę tą insulinooporność, albo leki też niektórzy biorą. Nie berberynę, baranie jebany, bardziej witaminy, minerały niż berberynę, kurwa. E, co jeszcze? Jakie? Nie wiem jakie. W Polsce Piotrkiewicz na przykład wiedział i ci, co tam kurwa ćwiczą Piotrkiewicza, tego taką formę mają. Tylko to są też ludzie z pieniędzmi, bo kurwa bez pieniędzy byś kurwa nic nie zrobił. E, co jeszcze? E, wysoka insulinooporność przekłada się całkowicie na to, że przekłada się chuje całkowicie na to, złamasy, e, koniowały, że nie będziecie robić mie-, żadnego progresu na siłowni i wasza krew będzie się robiła gęstsza, będziecie się czuć chujowo, wasze organy wewnętrzne będą pracować ciężej, no i ogólnie zajedziecie organizm i tyle, jakbyście mieli mm, stary smar w nowym silniku, tak? E, dlatego na przykład